Siemanko, jestem nowym youtuberem, chcę, żeby ludzie oglądali moje filmiki, to zaszczyt, żeby zostać jednym. To jest mój pierwszy filmik, żeby wam powiedzieć, że będę robił filmiki, jeżeli będą ciekawsze, jakieś gra, Minecraft czy jakieś tam jakieś rzeczy. Ale jeżeli chcecie mnie oglądać, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że będą wam się podobać, bo wiele dla mnie to znaczy. Dziękuję, to tylko taki krótki filmik. Moje imię to Dominik. No i nic innego na razie. Może będę sławny, może nie, nie wiem. Ale tylko to robię dokładnie, żeby zadowolić ludzi. Znaczy widzów i wszystkich. Dziękuję. Będziemy się widzieć w innych odcinkach. Oczywiście to jest mój pierwszy, no to w drugim, tak? Może to będzie następny taki normalny filmik, czy albo taki filmik z grą, czy coś. Dziękuję. Na razie.